To jeszcze na koniec chciałem się zapytać, bo ja czasami mam taki problem na blogu, że czuję, że powinienem coś napisać, ale nie mam kompletnie weny twórczej, nie wiem o czym, co wtedy robić.
To wtedy nie pisać przez pewien czas.
Wiesz, tak?
Poczekaj, bo potem jeden, drugi, trzeci głos od razu mi podaje myśli kompletnie. Ja to mam na siłę nie pisać.
Czyli na siłę nie.
Nic na siłę nie można, na siłę to ja nie wiem, co trzeba na siłę.
Nic na siłę, także...
Nic na siłę, tak. To musi być spontaniczne, prawda? Nie, muszę mieć coś do powiedzenia. Potem ci powiedzą, nic nie mam do powiedzenia, dlaczego o tym mówił pół godziny, prawda? <laughs> To wtedy rzeczywiście nie tak. Więc jeśli weny nie mam, to dzisiaj to biada był poecie, prawda? Bo gdyby, dajmy na to, poeta musi, żeby dostać stopień magistra, czy potem profesora, oto musi napisać na to 4 wiersze, <laughs> a jak nie napisze, nie ma weny, a w przyszłym roku napisze 50, prawda? I będzie dobrze. Bo pani Szymborska, nieboszka, przecież ona ostatnio bardzo mało pisała. A co napisała, to wszystko były takie perełeczki. Ja zauważyłem, ale często właśnie wypowiedzi na blogu blogerów pomagają do tego, żeby jakiś tam zaskoczy. O, ta osoba dobrze napisała, odpowiem, albo rozwinę temat, albo się nie zgodzę, albo pocieszę, jak ktoś tak nie rozumie. Ja się bardzo...
Czyli jak mamy coś robić, to już róbmy dobrze.
To robimy dobrze. Mnie się podoba bardzo, bo bardzo wielu mnie tych anonimowych to mnie rugało. Ja mam swój ten CV, prawda, curriculum vitae. No najpierw kto jestem, jaka szkoła, jak tam i tak dalej, potem wszystkie honory, odznaczenia, a na końcu wszystkie wyzwiska, jakie mnie blogerzy, to jest 23 chyba, Judasz, zdrajca, jakiś tam zakapturzony mnich, gangster, no, członek watahy parszywych kundli. I napisałem na końcu i wiadomo, że znawcy mówią, że opinie negatywne są bliższe prawdy od pozytywnych. <laughs> I to jest bardzo dobre sobie rachunek sumienia. Dlaczego mnie Judaszem nazywają, prawda? Kiedyś na Onecie przez chyba tydzień czasu wisiało ojciec Leon, prawda, poniża ateistów, prawda? Napisałem, że przepraszam bardzo, to zauważyli, co taki ateista pisał, że poniżał. A to zupełnie no, albo niezrozumienie, albo zła wola, że mnie dopiec, bo jak on poniża katolików, to mu wolno, a jak ja ateiście powiem prawdę, to nie wolno, bo jestem kłamca wtedy, prawda?
No.
A ciekawe, niektóre dyskusje były fajne, że z adminem, naszym szefem, prawda, tego, no niektórzy żeśmy powiedzieli, no musimy usuwać, niestety. Dlaczego? Dlatego, że jeśli ze mną się godzę na wszystkie dyskusje, że nie ma Pana Boga, że Kościół jest pazerny, że księża są pedały, wszystko to jest i możemy spokojnie tłumaczyć. A jak do mnie na blogu piszą też i kobiety, do ciebie fanki piszą, do mnie piszą od, prawda, od szkoły podstawowej, prawda, aż do bardzo starszych pań 83 czy 85, prawda? I jeśli ktoś potem znieważa te kobiety, wyzywa ich, wyśmiewa ich religijność, przepraszam, panie pisząca na blog księdza ma prawo spodziewać, że nie będzie obrażana, prawda? No i dlatego wtedy się powiedzieli, jeśli tak, to nie wszyscy, ale Jeśli chcesz wejść na nowo, zmień nick i zmień styl pisania. Wtedy bez kłopotu, prawda? A tak nie wiem.
Czyli dajemy drugą szansę.
Daję szansę, ale w tym musi zmienić. A jeden też zmienia nick, już który tam las, prawda, ale jednak pisze delikatnie, takie obrażania wprost, no takie kretynizmy, na przykład przekroczył granicę przyzwoitości. No to się tłumaczył bronią kota, który się nie może.
No dobrze, ojcze Leonie, to bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy. Pierwsza część, dziękuję, zobaczymy, co powiedzą nasi, którzy do naszych fanów się zwracamy. Wszystkich zobaczą tę rozmowę, niech tam swoje dodadzą. Bo patrzcie, jak nowa dweta, stare i młode się rozchodzą. Nie ma konfliktu pokoleń w sprawach tak ważnych jak człowiek, praca, zaangażowanie, jakaś szczerość i uczciwość do siebie i do wszystkich, z którymi mamy do czynienia.
Tak jest, ojcze, jeszcze jakąś tam współpracę będziemy utrzymywać.
Ja uważam, to spotkanie się nigdy nie jest przypadkowe, prawda?
Dobrze.
Zawsze jest po coś. Przypadki są tylko w gramatyce, a przypadkami ktoś kieruje.
Tak jest. Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję.
Pozdrawiam wszystkich. Cześć.
Już.
Pax.
O, to 10 przykazań <laughs> do książce.
<laughs> 20.